No hej, witam Was w sobotę z aktualizacji z budowy dworca i galerii handlowej Centrum Komunikacyjnego w Koninie. Zobaczymy, co się zmieniło. Poza bałaganem to jest jak był, tak jest. Już widać, stawiają ramy okienno-drzwiowe, futryny. To jest taka pierwsza aktualizacja.
I nie znaleźć roboty będzie.
No tutaj w tych pomieszczeniach technicznych to już tutaj zabudowane jest płytami kart-, kartonowo-gipsowymi.
Tak budują.
O, tu zatkali otwór, żeby nie było widać.
A dalej remontują Kasperek? Nie, znaczy to już, już
A tutaj już jest cała zabudowa kartonowo-gipsowa, stelaże, wentylacja przeciwpożarowe, całe instalacje, już tam widać ocieplenia dachu.
Takim spóźnionym przyjechała dopiero.
No ładnie, ładnie, ładnie jadą. Pogoda do-, dopisuje, to można budować.
Serio? Jak po angielsku? Kur...
No to już widać, ładnie jest, jest zabudowane, wydzielone pomieszczenia. No idą, idą. O, tu już widać ładnie jest pokryte y, z tą ew-, ewelacją, tymi ewelacyjnymi. Czyli ładnie, sobota dzisiaj pracują. No mają termin do końca czerwca tego roku. Czyli muszą się śpieszyć, żeby się wyrobić.
O, patrz. A tak, ta, tacy to, to ja wiem z Poznania osoby to tak zarabiają, więc... Yy, to tak, to ja? Ty, no. <laughs> Sześć, nie.
No ładnie. Tutaj już widać całe konstrukcje, których nie było ostatnio. Czyli też pewnie będą jechać z płytan-, płytami. No ładnie, ładnie. Podoba mi się to. Tu ładnie.
Hulajnogi, znowu sezon. Znowu są stawiane byle gdzie, byle jak. No. Podoba mi się to. Czyli nie wszystkie firmy widać dzisiaj pracują, tylko niektóre. Ale to fajnie. Czyli tu można powiedzieć, że jest już wszystko obudowane tą płytą ewelacyjną. Tu już widać te wszystkie konstrukcje. No super. Idzie, idzie ładnie, pomieszczenia wyznaczone. Parkingi, dro-, drogi, lampy, wszystko już widać jest wyznaczone. Super. Nie no, fajnie.
No, ładnie, ładnie. Separatory, rynny. No ładnie, ładnie. No i dochodzimy powoli do końca. No i tu jeszcze... A, tam dopiero będą betonować ten wjazd. Aha, czyli to będzie tak. No dobrze, super. Nie, no podoba mi się, podoba mi się. Tu też jakieś pomieszczenie. Ale nie, tu będzie tylko takie... Pewnie jakieś magazynowe, jakaś rampa. Coś tego typu. Nie, no super. Dobra. No to dzisiaj by było z tyle. Ostatnie chyba zimowe nagranie. Następne będzie już typowo wiosenne. Na przyszły tydzień, pierwszy dzień wiosny.